Siemanko ludziska, tutaj RyosukePL i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Hearthstone. I dzisiaj poprowadzimy do boju kapłana. Dlaczego kapłana? Jakiegoś szczególnego powodu nie ma na to, ale złożyło się to, że mamy questa na niego, za którego dostaniemy 40 zł, jeżeli wygramy kapłanem lub czarnoksiężnikiem. A że czarnoksiężnikiem grałem, już trochę mi się znudziło, to znaczy chciałbym spróbować czegoś innego, to zobaczymy tego kapłana. A więc daj. Jak widzicie, jest 1 na 2, już jeden pojedynek wygrałem przed chwilą kapłanem. To pomyślałem, że jeśli miałbym drugi raz z nim wygrać, to chciałbym, żeby się zobaczyli, jak się ogólnie nim gra. Dajemy pojedynek. Nie rankingowy, normalny, rozrywka. Ranking nic nie zmienia chyba, o ile mi się dobrze kojarzy. Mamy 70 golda. Czyli wystarczy, że zrobimy tego questa, plus dwie gry jeszcze wygramy i będziemy mieli na kolejny pakiecik. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze go w tym filmiku otworzyć. Aha. I nasz mag kapłan oczywiście ma drugi poziom dopiero, więc jest trochę słabo. I to jest moja druga rozgrywka tą klasą. Poprzednia była pierwsza, tak więc ciągle eksperymentalnie będziemy się bawili. No to mi dobrało ich.
Ktoś zdrowy?
Kto tu śpi?
Jeden strzał.
Okej.
Jeden strzał. Już się robi.
I mu za jeden wlecimy. Potem użyję kradzieży myśli. Jak widzicie, jest to, że jest białe, to znaczy, że jest pospolity ten kryształik, ale to znaczy, że wypadł mi z boosterka. Karty, które mają kryształy w środku, to oznaczają, że wypadły z boosterka, a jak nie mają, to są podstawowe i był wcześniej. Oj, nieładnie, panie. Będziemy się gniewać. Chyba że mogę nim wjechać mu tym. Poczekam, aż się pozbawi tych słabych stworów i potem użyję tej kradzieży myśli, ponieważ wtedy jest większa szansa na coś fajnego, żeby mu zabrać. Znaczy nie tyle zabrać, bo to nie zabiera, tylko kopiuje.
Strzelec. Kurde, no. Użył tego samego. Okej. Widać, że to jest kapłan mający wyższy poziom, ponieważ chociaż to jest karta podstawowa, to jednak my jej nie mamy, czyli ma wyższy poziom od nas. Ale mimo to nie poddamy się. O, to też jest fajne. To jest bardzo dobre połączenie. Podwojenie zdrowia oraz zmienienie ataku na równe zdrowie to jest genialne. I myślę, że on z nami wygra. No ale próbujemy. Czyli co? Tym lecimy tu, tym mu tu wje... O, tylko dziwię się, że zmarnowano takie proste. Ale okej. Jeśli on zostawi te dwie karty, żeby użyć na jakimś potężnym przeciwniku, no chyba że ma ich więcej, to wtedy to bym rozumiał. Przy 8 zrobimy takie combo. Czekaj, podwaja zdrowie, ja będę miał wtedy 14.
Ktoś jest ranny?
Nie, to nie będzie aż tak potężne jak przy żółwiu czy kimś innym. Okej. Przerzuci sobie... Chyba że takie coś można jeszcze zrobić. 8, potem mu to jeszcze podwoić. Nie no okej, ciekawe rzeczy się dzieją. Twoje stronnicy kosztują. Okej. Czemu nie dostałeś? O, dostałeś, plus 2. Potem dajemy podwojenie i o ile mi nie zmniejszy go w tej turze, to będzie fajnie. Bo 16, okej. O, i w następnej turze go niszczymy, jak mi tej karty nie sprzątnie. Albo nie wstawi czegoś z prowokacją. No, czyli go jednak nie zniszczymy.
Promieniuje światłość.
Spoko. Przewidział gościu zamysł.
Ale mnie boli to teraz ta rzecz. Aha, mogę mu przewrócić w sumie te dwie. Nie pomyślałem, mogę go w tej turze zabić. No, 16 na 16. I co na tym powiesz? Gdybyśmy mu nie skopiowali tej karty, byśmy nie mieli szans, ale... Okej. I się wycofa gościu. Sweet. Czy dostajemy coś na trzecim poziomie? Nie. 40 hajsu. Ile mamy teraz? O, 110 mamy. Elegancko. No to sobie kupujemy jeden pakiecik kart i zobaczymy, co nam wyskoczy. W ogóle ta gra jest dla Polaków, patrząc na ceny. No nieważne. Kup. Znaczy, jak będziecie chętnie oglądali tą serię, to może dokonam kiedyś zakupu, co nie z tego. Mogę się umówić, że kasa z reklam z YouTube'a czy z czego jakiś reflinku pod tymi filmami będzie poświęcona na zakup pakietów, ale nie sądzę, żeby to było wzięte, nieważne. Okej, zobaczymy, co wyjdzie. Tu mamy zdradę. Mamy chyba dla Łotra. Grubiański żołnierz. O, święty ogień. Akurat dla kapłana, jak sobie nim gramy. Fajne karty, ten Worgen mi się bardzo podoba. A czy bym zdrady już nie posiadał? Okej. To dokonamy zmiany może, jeśli chodzi o talię kapłana. Wywalimy jedną ryzykantkę i wsadzimy tą kartę. Wsadzimy święty ogień. Ja mam wojennego golema? Nie, wojennego golema mogę wywalić, bo... No nie potrzebuję tak bardzo tego golema. A ta ryzykantka, bo... No chyba, że wsadzę zamiast to kogo. No może niekoniecznie.
Gdzie to było? Tutaj szaleńcy Worgen. Szał, furia, wich. No, dobra. Myślę, że to ok będzie. A czekajcie, bo chciałem jeszcze sprawdzić coś, jedną rzecz. Jeśli chodzi o karty, nie posiadam tego, ale chyba miałem już zdradę, co nie? Aha. Nie, nie będę tego zmieniał na pył, bo można mi... Gdybym miał powyżej dwóch, to wtedy będę zmieniał, bo jeszcze nie wiem, czy nie będę grał sobie kiedyś może łotrem, to może mi się to przydać. A więc próbujemy. Pojedynek. Dobrze mi się gra, więc nie wiem, jak długi wyjdzie odcinek. Jak coś możecie przewinąć lub nie oglądać. Graj. Godny przeciwnik. Znowu kapłan. Serio? To miało zbliżać graczy o podobnych umiejętnościach, a nie o podobnych klasach. No nie ważne. To. Co?